Cześć, witam w kolejnym odcinku Oko w oko z marketingiem internetowym. Ja nazywam się Ania Zalewska i dzisiaj w progach Akademii Widoczni mamy Jakuba Biela. Cześć Jakub.
Cześć.
I chciałabym porozmawiać o temacie, który przyznam szczerze dla mnie jest totalnie obcy, <laughs> czyli TikTok. Jestem jednym z tych ludzi, którzy sobie TikToka zainstalowali z ciekawości, bo przecież pracuję w marketingu, więc jak to bez TikToka.
Mhm.
Poza tym studenci mnie namówili, żebym sobie TikToka <laughs> zainstalowała i okazuje się, że kompletnie nie mogłam się w tym odnaleźć. Te treści totalnie się zmieniały, czułam się przytłoczona, więc szczerze mówiąc pozbyłam się TikToka, ale to nie znaczy, że mówię mu na zawsze pa i tutaj chciałabym dlatego poruszyć ten temat i dowiedzieć się, jak TikToka wykorzystywać w marketingu, nie jako rozrywkę, tylko właśnie jako narzędzie.
Mhm. Mhm.
No i właśnie tutaj często pojawia się takie pytanie, czy to rzeczywiście jest dobre rozwiązanie dla firm?
Mhm.
Przecież tam ludzie tańczą, śpiewają, tam jest śmiesznie. To czy to jest faktycznie miejsce do promocji swojego biznesu?
Okej, rozłożę to może na kilka części. Po pierwsze, dlaczego to jest miejsce dla firm? Bo po prostu tam są ludzie. Jeżeli tam mamy 4 miliony Polaków i ponad miliard ludzi na całym świecie, no to znaczy, że po prostu warto tam być. Przez to, że jeszcze tych firm jest mało, to jest względnie łatwiej się wybić w porównaniu do chociażby YouTube'a, Instagrama czy jeszcze innych miejsc. Kiedy sobie przypomnimy, jak dawniej patrzyliśmy na YouTube'a, to też sporo osób mówiło, hej, to jest tylko miejsce do śmiesznych filmików i do głupich wygłupów typu urwałeś mi kabel od internetu i tym podobne rzeczy. I wtedy też pojawiały się takie głosy, po co tam wchodzić z firmami. Teraz nie wyobrażamy sobie, żeby duża firma, która rozwija swój marketing, nie pojawiła się chociaż na chwilę na YouTubie, nie przewinęła się tam albo u influencerów, albo ze swoim kanałem. I z TikTokiem będzie podobnie. Musimy oczywiście pamiętać, że to jest trochę inne medium, bo tam nie ma długich treści wideo jak na YouTubie. Raczej są właśnie te treści takie dość krótkie, intensywne, przypominające, nie wiem, teledyski, bo ta muzyka też się przewija tam co chwilę, ale to wcale nie znaczy, że nie da się tego robić sensownie. Jest mnóstwo firm, które wchodzą i albo z jednej strony dopasowują się właśnie do tych tańców, które dają największe zasięgi, albo dochodzą do wniosku, że hej, może będziemy robić to, w czym jesteśmy dobrzy i trafimy do mniejszej grupy, ale do swojej. Jest na przykład firma Zbita Szybka, która pokazuje, jak wyglądają smartfony w środku, jak wymieniają tam szybki, jakieś odpowiednie części od nowego iPhone'a i innych sprzętów i okazuje się, że im też idzie dobrze. Czy oni tańczą? Raczej nie. I to jest jeden z dowodów, że faktycznie nie każdy musi tam się wygłupiać, śpiewać i tak dalej.
Mhm. To jakie korzyści twoim zdaniem są z obecności firmy na TikToku, tak patrząc już w dłuższej perspektywie?
To tak, przede wszystkim te zasięgi, które jest łatwo zdobyć, to jest bardzo duża wartość. Jeśli pomyślimy, że nie wiem, Fakty TVN ogląda 2 miliony ludzi i ta reklama tuż przed faktami kosztuje jakieś szalone pieniądze, a w tym samym czasie mamy TikToka, którym możemy dotrzeć do 2 razy większej grupy i to za darmo, to już wychodzi na to, że się po prostu opłaca.
Mhm. Mhm.
Druga sprawa.
Okej, a tutaj jak mówisz o tych zasięgach, to są większe zasięgi niż na przykład na Facebooku i Instagramie?
Nie, oczywiście sumarycznie nie zrobimy większego zasięgu, bo jak na Facebooku mamy około 20 milionów ludzi, a na TikToku 4, no to jednak wygląda to zupełnie inaczej.
Mhm.
Ale nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby na Facebooku ktoś założył konto, wrzucił 4 filmiki i nagle miał milion wyświetleń. A takich historii na TikToku jest całe mnóstwo, dlatego że tych treści jeszcze trochę brakuje.
Mhm.
Jeszcze twórcy nie nadążają za tym wszystkim i TikTok bardzo mocno premiuje tych, którzy chcą tworzyć.
Mhm. Okej, czyli zasięgi to jest pierwsza taka korzyść, która powinna nas zmotywować do zainteresowania się TikTokiem.
Tak. Druga sprawa to możemy uciec w jakiś sposób konkurencji. Jeżeli nasza konkurencja ma duże budżety i opanowała już, nie wiem, Instagrama z wszystkimi influencerami, to po co mamy się z nimi bić na budżety i po co mamy szukać nowych influencerów, którzy będą na przykład mniej zasięgowi, gorsi, z mniejszym zaangażowaniem i tak dalej.
Mhm.
Po prostu znajdźmy sobie nowe miejsce. Zwłaszcza że jeszcze na TikToku współprace z influencerami są względnie tanie w porównaniu do YouTube'a czy Instagrama. Kolejna sprawa to działanie na TikToku może przełożyć się też na pozostałe media czy na pozostałe działania.
Mhm.
Jak jeszcze pracowałem w x-komie, to jest sklep z elektroniką, mieliśmy taką sytuację, że rozwój konta na TikToku wpłynął bezpośrednio na nasze zaangażowanie chociażby na Instagramie. Po prostu, jeżeli ta młodsza grupa docelowa, do której wtedy, z którą się komunikowaliśmy na TikToku, zobaczyła, że my jesteśmy ok, że jesteśmy zabawni, że czujemy ich język, że jesteśmy w tym ich świecie TikTokowym, to po prostu w pozostałych miejscach też nas zaczynali śledzić, bo mówili, x-kom jest spoko.
Mhm.
<laughs> I po prostu bezpośrednio to wpływało na to, że ta młodsza grupa docelowa przychodziła do nas na Instagram, na Facebooka, bardziej angażowali się w komentarzach i w innych miejscach.
Mhm. Okej, a to była taka droga, że tworzone treści z TikToka udostępnialiście na Instagramie? Bo widzę, że część osób tak robi, że na Instagramie udostępnia swoje filmiki z TikToka.
Raczej nie. Znaczy my nie zrobiliśmy tego nigdy i raczej nie jest to najlepsza ścieżka, dlatego że Trochę mi to przypomina robienie telewizji w internecie. Pewnie pamiętasz taki moment, kiedy nagle telewizje doszły do wniosku, hej, zaczniemy wrzucać do internetu dokładnie to samo, co mamy w telewizji i będzie się oglądało. No i niespodzianka, nie ogląda się. Właśnie dlatego, że te treści na TikToku konsumujemy w zupełnie inny sposób. TikTok jest dużo bardziej dynamiczny, daje nam dużo więcej bodźców. Zresztą otwieramy aplikację i ona już uruchamia się z dźwiękiem, z jakąś głośną muzyką i od razu z czymś, co się rusza na ekranie, z czymś, co się dzieje. W innych aplikacjach tego nie ma. No, to też wynika z różnych innych rzeczy, między innymi z tego, że ta młodzież, która zaczęła rozwijać TikToka i która najpierw tam przeszła, już była przebodźcowana tym wszystkim, co się dzieje w internecie i dookoła nas w mediach. Reklamy są coraz głośniejsze, telewizja coraz bardziej krzykliwa, komunikaty coraz bardziej mówią złap mnie, kliknij i tak dalej. No i żeby zaspokoić rozrywkę takiej osoby, no to musimy jej dać odpowiednio dużo bodźców. No i TikTok idealnie to zaspokaja, bo średnio w Polsce użytkownicy oglądają około 120 TikToków dziennie. 120 filmów, przecież to jest przeogromna liczba.
Tak, bo to się ciągnie, po prostu ta treść zamienia się w kolejną i kolejną i naprawdę można stracić pół dnia na oglądanie TikToka. No i niedawno na Instagramie pojawiły się Reelsy, które podobnie działają i tam też można spędzić cały dzień oglądając śmieszne koty.
Tak, to prawda.
Czy twoim zdaniem to jest godny następca, czy to jest równoznaczny konkurent? Czy w ogóle przesiądziemy się na Instagrama? No bo już widzimy, że Mark coś ciężko znosi sukces TikToka i z tego wynika ta zmiana. Co o tym sądzisz?
Tak, Mark Zuckerberg chciał w 2016 roku kupić TikToka, no ale TikTok zrobił jeszcze sprytniejszą sztuczkę i kupił jego odpowiednika ze Stanów, żeby przejść na cały świat. Jeśli chodzi o rolki na Instagramie, myślę, że to będzie obok TikToka. To nie zagrozi w żaden sposób TikTokowi, nie ściągnie z niego użytkowników, między innymi dlatego, że użytkownicy TikToka uciekli z Instagrama z konkretnych powodów. I te powody są dwa. Po pierwsze, są tam już ich mamy, ciotki, znajomi z rodziny i po prostu to zaczęło się od tych młodszych użytkowników, którzy no, po prostu nie chcieli uzewnętrzniać się tam, gdzie są ich rodzice. No, pewnie pamiętamy to z dzieciństwa, kiedy szliśmy się bawić na zewnątrz, to raczej nie pod oknem mamy, tylko gdzieś tam na boku.
No z Facebookiem było tak samo, prawda?
Druga sprawa.
Też się mówiło, że odchodzą dlatego, że już cała rodzina jest na Facebooku.
Tak. Dokładnie tak. I druga sprawa to jest ta sztuczność instagramowa. No nie oszukujmy się, jakkolwiek byśmy nie patrzyli na tego Instagrama, to jednak fotki są pozowane, Photoshop to jest codzienność, jak wrzucamy tam jedzenie, to musi być kolorowe, jak wrzucamy wypoczynek, to nie może to być zwykła plaża, tylko musi być przepiękna z palmami. No i spora część użytkowników internetu powiedziała, kurczę, to wszystko jest sztuczne, nie chcę brać w tym udziału i uciekli na TikToka, gdzie wcale takiego dużego parcia na to nie ma. W ogóle TikTok pod tym względem jest cudowny. Jest tak wielka różnorodność, gdzie na przykład osoby z niepełnosprawnościami rozwijają sobie swoje konta na dziesiątki czy czasem setki tysięcy obserwujących Co na Instagramie raczej byłoby trudne, bo w jakiś sposób jesteśmy przyzwyczajeni do tego Instagrama sztucznie idealnego.
Mhm. No to ciekawe, co mówisz. Tak jak wspominałam, no ja nie jestem specjalistką od TikToka, ale to faktycznie jest ciekawy trend, że ta młodzież, te młodsze pokolenia szukają autentyczności. I jeżeli faktycznie TikTok ją daje, to myślę, że to jest tym lepsza przestrzeń dla firm, bo nie trzeba tak kreować tego wizerunku i wszystkiego dopieszczać, tylko pokazywać może życie firmy takim, jakie jest.
To prawda, ta autentyczność jeszcze jest też argumentem w stronę YouTube'a, no bo żeby wrzucić film na YouTube'a, trzeba go odpowiednio nagrać, najlepiej lustrzanką, montować, pokolorować, zrobić mnóstwo innych rzeczy i dopiero będzie gotowy. Na TikToku wszystko się dzieje wewnątrz aplikacji, dlatego wystarczy dosłownie 10 minut i ogarniesz, o co chodzi z montażem, z dołożeniem muzyki, efektów i wszystkiego innego. I ta autentyczność jest tutaj super ważna. A druga rzecz, którą powiedziałaś z firmami, tak, to powoduje, że nie trzeba mieć specjalnego zespołu wideo, żeby tworzyć firmowe treści na TikToka. My zrobiliśmy tak, że zebraliśmy się z zespołem social media, PR i tam kilka innych, podzieliliśmy się, kto będzie nagrywał treści i tyle. Często to były osoby, które nie miały na co dzień do czynienia z wideo, a jednak na TikToku radziły sobie świetnie, bo tam nie ma z tym problemu, że komuś trzęsie się ręka albo że przybiegnie pies za tobą. Tam po prostu pokazuje się życie takie, jakie jest.
Mhm. A jeśli chodzi o tą warstwę reklamową, ja wiem, bo już ciebie pytałam, że kiepsko na razie z tym systemem reklamowym, ale czy sądzisz, że to w ogóle jest warte przetestowania reklamy na TikToku?
Zawsze jest sens przetestować, dlatego że możemy tam dotrzeć do grupy, która albo spędza mało czasu na Instagramie, albo w ogóle nie wchodzi na Facebooka. I te reklamy czasem są nawet całkiem tanie, no ale niestety ten system reklamowy w ogóle nie może się porównywać do systemu reklamowego Google'a czy chociażby Facebooka, więc raczej czekałbym na to, co wydarzy się w przyszłości. W przyszłości może wydarzyć się dużo fajnych rzeczy, dlatego że obserwuję chińską wersję TikToka, która nazywa się Douyin, i tam oni już myślą od strony firm i od strony sprzedaży bardzo mocno.
Mhm.
Na przykład jest tam wprowadzony tak zwany merch, co znaczy, że kiedy influencer pojawi się w jakichś ubraniach i one nam się spodobają, możemy kliknąć na filmiku i kupić takie same bezpośrednio w TikToku. Więc jeśli przyjdzie coś takiego do Europy, to myślę, że to będzie wielki szał reklamowy, ale jeszcze chwilę to potrwa.
Mhm. No właśnie też słyszałam takie głosy, że ten system w ogóle chyba nie jest dostępny po polsku, tak?
On w ogóle wygląda tak, że żeby działać na tym systemie reklamowym, trzeba odezwać się do polskiej centrali TikToka, musisz podpisać z nimi umowę, no i dopiero masz możliwość działania na tej platformie. Więc w ogóle raczej jeśli planujesz duże działania reklamowe, to warto jest się odezwać do nich i zrobić coś bezpośrednio z nimi, albo warto jest poczekać jeszcze trochę.
Okej, to podsumowując, TikTok to jest świetne medium dla firm, które szukają jakiejś niszy, gdzie mogłyby szybciej zbudować zasięgi niż na tych wszystkich mediach, które już trochę są przepełnione. I tak podsumowując to, twoim zdaniem polskie firmy już czują TikToka, czy na razie nieśmiało i tylko wybrańcy próbują tego kierunku?
Jest kilka firm, które radzą sobie nieźle. <laughs> Chciałbym pochwalić x-kom, ale no, sam rozwijałem to konto, więc to nie byłoby aż takie fajne. Ale na przykład Lidl, który zrobił kiedyś taki trend, gdzie przerobił piosenkę Jak sobota to tylko do Lidla w taki sposób bardziej taneczny. I było takie wyzwanie na TikToku, gdzie faktycznie trzeba było tańczyć pod Lidlem, albo tym prawdziwym, albo wstawić go tak graficznie za sobą. Coraz lepiej firmy czują TikToka. Naprawdę, zwłaszcza w Polsce coraz lepiej sobie firmy radzą, ale myślę, że jeszcze chwila minie, zanim przejdziemy do czegoś takiego, że tworzymy treści na TikToka, a nie zrobiliśmy coś na YouTube'a, to wrzućmy to jeszcze na TikToka, bo to będzie kolejne miejsce.
Okej, no ja mam nadzieję też, że to się rozwinie. Sama jestem ciekawa i na razie to, że jesteśmy też jako odbiorcy trochę wciąż sceptyczni, no bo okej, młodzież chwyciła TikToka, ale nie oszukujmy się, trzydziestoparoletnie osoby, tak, to nie są osoby, które bardzo chętnie na TikToka się przerzucają. Pewnie znajdziemy tutaj jakieś wyjątki pośród naszych widzów, słuchaczy, ale z tego, co ja obserwuję, to jest raczej takie obce medium, więc tak czuję, że ten moment, kiedy firmy zaczną chodzić na TikToka, to będzie ten moment, kiedy te starsze grupy wiekowe się przekonają, że jednak TikTok jest ciekawy.
Tak, i tutaj są dwie rzeczy, już tak na zakończenie. Po pierwsze, spora część ludzi nie korzystających z TikToka kojarzy trendy, które dzieją się na TikToku. Kojarzymy na przykład, jest taki influencer Khaby Lame, który pokazuje w taki sposób różne rozwiązania. Cały internet na całym świecie go kojarzy, mimo tego, że on wyszedł z TikToka. Więc i tak te filmy wychodzą na zewnątrz i tak w jakiś sposób tego TikToka odbieramy. Druga sprawa, to najważniejsze, żeby przy tym pierwszym kontakcie z TikTokiem nie załamywać się, kiedy wyskoczy kilka tańczących dzieciaków. Algorytm musi się nas nauczyć. I ja to przetestowałem już w taki sposób, że razem z kolegą, który mieszkał w tym samym mieście, pracował w tej samej pracy i miał tyle samo lat co ja, przeglądaliśmy TikToka każdy na swój sposób i po 2 dniach mieliśmy już zupełnie inne treści podawane, bo ten algorytm bardzo szybko się nauczył, że ja na przykład zatrzymywałem się na treściach sportowych, a on na treściach muzycznych. I przez to jemu już w ogóle nie pokazywał sportu, a mi w ogóle muzyki, tylko wszystko działo się gdzieś tam już wewnątrz aplikacji.
No to mi tak podobnie na Instagramie się dzieje, że jakimś cudem widzę tylko kotki, <laughs> bo oglądam śmieszne kotki.
<laughs> Przecież internet powstał tylko dla kotków. <laughs>
No właśnie. Super, dziękuję Jakub za to podsumowanie. Powiedz, czy u Ciebie gdzieś możemy znaleźć treści edukacyjne odnośnie TikToka, jakby ktoś chciał jednak spróbować?
Tak, mam bloga jakubbiel.pl, tam pojawia się coraz więcej rzeczy o TikToku. Piszę też na Facebooku sporo o tym, jak sobie radzić na TikToku, więc jeśli ktoś chce, to na pewno mnie znajdzie i tam się dzieje dużo fajnych rzeczy.
Super, to w takim razie podlinkujemy do Twojego bloga. Dziękuję za poświęcony czas i za inspiracje TikTokowe.
Ekstra, dzięki wielkie.
Cześć.